To samo nawilżenie dla wszystkich? Już nie. Wybierz wyjątkowe formuły Garnier Hydra Adapt. Odżywczy balsam, który łagodzi lub odświeżający sorbet, który matuje. 40% więcej nawilżenia. Hydra Adapt. Nawilżenie dopasowane do Twojej skóry.
Garnier.
Avon przedstawia nową szminkę Doskonałość Absolutna z kompleksem Color Complete, który łączy bogactwo barw i ochronę. Sięgnij po zachwycające kolory, aby Twoje usta wyglądały zdrowo i pięknie. Avon. Piękno jest w Tobie.
Fajnie spędzać czas na plotkach z pudelkiem? Znam w sieci coś bardziej pożytecznego. Wpadnij do ZUS i sprawdź, czy twój pracodawca odprowadza za ciebie składki i ile z nich ZUS przelał do OFE. Pisz www.puezus.pl. Jesteś w sieci? Wpadnij do ZUS.
Chcemy żyć zdrowo, więc łykamy witaminy. Efekt? Wiele z nich nie wchłania się dobrze. Dlatego ja polecam Multicode. Witaminy i minerały o najwyższym stopniu wchłaniania. Multicode zawiera warzywa, owoce, zioła i odżywia nas tak, jak zaplanowała natura. Multicode z naturalnym ekstraktem bioperin wchłania się nawet o 60% lepiej. Multicode o najwyższym stopniu wchłaniania. Polecam codziennie. Iwona Wierzbicka, dietetyk kliniczny. Multicode również dla kobiet i mężczyzn 45+.
Już tu są!
Gotowi?
Teraz! Czas na sambę!
W tym roku karnawał będzie miał wyjątkowy smak. Nowe Tik-Taki Brazilmania. Karnawał jeszcze nigdy nie był tak szalony. Tik-Tak. Świeżość w dwóch słowach.
Miałam brać zakręty, a czuję, że bierze mnie grypa.
Wypróbuj Gripex w nowej odsłonie. Gorący Gripex Hot Active rozgrzeje cię od środka. Kompleksowo zwalcza gorączkę, bóle mięśni, dreszcze, a nawet katar. Gripex. I sprawy zaczynają przyjmować właściwy obrót. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Szukasz maksymalnej siły? Gripex Hot Active Forte to najsilniejsza saszetka na rynku.
Śniadanie jaśnie pani.
Co? Kurczę, muszę lecieć.
Wybór na dziś: czekolada biały jaśmin, arktyczna
Oczywiście wszyscy poszaleli, idzie mi stąd! Ale moje urodziny są, Ludwik, za miesiąc.
Dzisiaj, codziennie, za miesiąc. Co za różnica!
I na co dzień od święta tyle dobra. Przenieś internet mobilny do Orange i wybierz router z tabletem w Orange FreeNet już za 9,90 miesięcznie w pakiecie Orange Open. Dzień dobry zmienia się z Orange.
Wielu z nas cierpi z powodu chorych zatok, ale często nie potrafimy rozpoznać objawów.
Nie wiedziałam, że są to chore zatoki.
Myślałem, że katar i ból to jest zwykłe przeziębienie.
Ibuprom Zatoki tym problemem zajmuje się od lat. W gabinecie zdrowych zatok przebadaliśmy 80 tysięcy Polaków. Dziś jesteśmy ekspertem i wiemy, jak rozwiązać problem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USB Zdrowie.
Przepraszam? Nie wiesz, dlaczego kazali nam tu przyjść z tymi wypiekami?
Podobno organizm ogląda zestaw mebli, który można kupić na mini ratkę. Teraz tylko 5%.
Mini co?
Chyba opuściłeś staż mózgu.
Za to z wypieków miałem celujący.
Poczuj wypieki na twarzy dzięki mini ratce z oprocentowaniem tylko 5% do 5000 zł i spłatą do 5 miesięcy. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Dosie, pośpiesz się! Nie zdążymy na film!
Szybciej nie dam rady. Katar mnie spowalnia, totalnie mnie zablokowało.
Nie pozwól, by katar cię wykańczał. Gdy liczy się szybkość, zastosuj Otrivin. Otrivin działa szybko tam, gdzie go potrzebujesz. Odblokowuje nos do 6 razy szybciej niż tabletka i dodatkowo nawilża twój nos. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Wraca Agata. Napięcie rośnie. Nad emocjami trudno będzie zapanować.
No Marek mówi, że cholernie dużo pracujesz, że w ogóle nie sypiasz.
Nowy sezon.
Tak powiedział?
Prawo Agaty. Od wtorku o 21:30 w TVN.
Przywitanie. Zakładam maski.
Leki dla Oliwki nie są refundowane.
Gotowi?
Miesięczna kuracja to około 1400 zł.
Naprzód.
Przez ostatnie 3 miesiące terapii Oliwka urosła prawie 3 cm. Warto pomagać.
Wysyłając SMS o treści Pomagam pod numer 7126 wspierasz podopiecznych Fundacji TVN Nie jesteś sam.